Wydłuż stopę, jakim sposobem? P R O Z C I E. Proszę cię, sklonuj mnie. Wydłuż dobę, wydłuż dobę, jakim sposobem? P R O Z C I E. Proszę cię, sklonuj mnie.
Od rana na biegu, uwaga na każdy ważny szczegół. Ej, mam niepoważnych kolegów, wiesz, każdy z nich chcesz czy nie chcesz, pomaga. Jeszcze raz błagam, nie pomieszczę tych zadań, chwila, moment, oddech, niech ochłonę ziomek. Pośpiech zamęt nawet za mikrofonem. Obłęd, obłąkany układ planet, zamęt zwany huraganem.
Płonę.
Cyklon, tajfun, weź wylajkuj, mówię sobie, poukładaj wszystkie fobie w głowie. Od poniedziałku puszczam to w obieg, w jednym kawałku człowiek sam powie, zawodowiec na majku. Skumaj, wczoraj umarł, dzisiaj obaj do fajtu. Doba jak guma, zobacz, po mążuna, pogoda u nas, suma gigabajtów.